No siema YouTube, dawno się nie odzywałem. Mogliście pomyśleć, że sobie odpuściłem ten cel 5 km poniżej 20 minut, ale tak nie jest. Najprawdopodobniej w ogóle zapomnieliście o mnie. <laughs> Nikt się nie odezwał, ale nie odpuściłem. Ułożyłem sobie po prostu inaczej cały plan, bardziej rozłożony tak, aby to w roku 2024 osiągnąć cel i w tym roku właśnie teraz zacząć trenować w okolicach marca, bo ja nie lubię biegać na bieżni elektronicznej, na siłowni. Lubię biegać na dworze, a na dworze zimą nie powinienem biegać ze względu na astmę. Więc sobie stwierdziłem, że zrobię taką trzystopniową, podzielę ten okres przygotowawczy na trzy części. W pierwszej części powróciłem sobie już teraz do wyników siłowych, które sobie założyłem, które by były przydatne. Tutaj mam na myśli przede wszystkim rumuński martwy ciąg oraz przysiad. Przy wadze 72 kg wtedy chciałem zrobić na rumuńskim martwym ciągu stówką kilka powtórzeń, zrobiłem 3, a na przysiadzie 70 chciałem porobić kilka powtórzeń, też tak kilka powtórzeń, jeśli pamiętam ile. I to był pierwszy taki cel, powrót do tych osiągnięć, no to dużo mówię, <laughs> mało powiedziane. Znaczy nie, dużo powiedziane osiągnięć, bo to są takie podstawowe poziomy siły, które ktoś tam powinien mieć ćwiczący już od jakiegoś czasu. No i to już osiągnąłem tam do końca października, tak powoli trenuję z planem góra-dół. 4 razy w tygodniu, bez jakiegoś tam napięcia specjalnego do tego. Może pokrótce, po co biegaczowi te ćwiczenia, to może w innym razem. Teraz tylko relacje. Teraz jestem na drugim etapie przygotowań, czyli na redukcji tłuszczu. Co prawda jestem dość chudy, byłem, gdy zaczynałem tą redukcję w grudniu, czyli 72 kg przy 186 cm wzrostu to nie jest byk pudzian, ale jednak sobie sprawdziłem, ile mam tłuszczu. Zrobiłem to poprzez densytometrię całego ciała. Jest to druga najlepsza metoda określania poziomu tłuszczu w organizmie, zaraz po autopsji. Na tą pierwszą metodę się nie zdecydowałem, bo niesie za sobą duże konsekwencje. Więc na densytometrii weszło, że mam 20-21% tłuszczu w organizmie, czyli dużo, nawet jak na taką chudość można powiedzieć ogólną, no bo to jednak nie jest dużo kilogramów jak na ten wzrost. Ale ja jestem dość szczupły ogólnie, jeżeli chodzi o szerokość kośćca, także ja nawet gdybym wlał w siebie wszystkie sterydy świata, to bym nie wyglądał jak pudzian.
Ale tutaj no, stwierdziłem, że no, mamy tutaj jakieś 10% masy ciała do zrzucenia. Możemy sobie to zrobić, bo tutaj takie 7 kg to zrobi dużą różnicę przy bieganiu, więc teraz robię sobie taką redukcję, którą chcę zakończyć do końca lutego. Mamy teraz połowę stycznia, 3 kg już zeszły, zostały 4. Celem jest 65 kg. Nie byłem tak chudy od czasów liceum, więc będzie dość ciekawe, czy w ogóle tam zejdę. Ale no postaram się to zrobić. Teraz właśnie korzystam z tego, że mam urlop. Środek tygodnia, dziecko u babci, żona w robocie, to ja sobie teraz tuptam, spalam kalorie specjalnie. Pogoda piękna. Dorzuciłem sobie kilka kilogramów do plecaka i targam teraz. No ileś tam kroków zrobię, nie wiem, jeszcze mam jakieś 2 godziny, nie wiem, czy będę aż tak długo chodził, ale spalam kalorie. Także dalej działam, ale stwierdziłem, że nie będę was zasypywać głupotkami typu o, zrobiłem w tym tygodniu 2 treningi. Nie, dam znać mniej więcej na koniec lutego, czy się udało z redukcją. Myślę, że się uda. Tak, żeby od marca już zacząć biegać na zewnątrz, gdy już będzie trochę kilka stopni na zewnątrz, już będzie bieżnia sucha na stadionie, to wtedy zacznę już te treningi konkretne biegowe, również na wyższych kaloriach, większych węglowodanach na pewno. No, także to tyle. Jeśli macie jakieś uwagi, pytania, to piszcie. No, na razie.